Trafiłem na takiego, można powiedzieć, dobrego lekarza. Co robić, żeby jakoś uspokoić się i spokojnie żyć, nie denerwować się. I zaproponował mi albo ryby, albo pszczoły. No i ja z tych dwóch dziedzin wybrałem jedną, pszczoły, bo ryby na pewno by mnie nie uspokajały, bo lubię tylko jeść ryby, ale łapać ich to na pewno nie, <clears throat> nie chciałbym.
Siedzieć i łowić.
No i oczywiście od tego czasu się tak zaczęło.
A tato gdzie jest?
A chodził tu i szukał siedzenia i poszedł gdzieś.
Tato! Gdzieś poszedł.
A dopiero tu był.
No. To jest próchno.
Próchno.
Trzeba rozpalić, żeby był dym, bo pszczoły jak się otwiera ule, to trzeba je troszeczkę odymić, wtedy one są takie ruchliwe, mniej ruchliwe, bo są takie otumanione troszeczkę, a po drugie też jak się dymi, to one uciekają na dół ula i wtedy mniej ich wychodzi na zewnątrz.
Aha, mniej ruchliwe. Aha.
No.
No idzie.
Dzień dobry.
A tu idzie główny pszczelarz.
Boss.
Boss idzie.
Na razie biznesowo.
Pewnym krokiem.
A wygląda dzisiaj.
A to to się nie boli, nie? Boi on zawsze tylko górę sobie.
Bez stroju.
Ja myślałem, że to te walizki wszystkie trzeba nosić, a to taki kawałek instrumentu.
Tak. A to bo to wszystko złożone tych z walizek, tato.
No fajnie.
Do tego.
Ja sobie dołożę.
Jak tam, dziadzio? Idziemy do pszczół?
No wiesz, że nieźle. No.
To co?
Zdrowie jest, człowiek się wyspał, wstał.
No. To co, idziemy do pszczół?
Chyba pójdziemy.
No, chodźmy.
Pójdziemy, obejrzymy,
Zobaczymy, co z nimi.
czy nadają się do brania miodu, czy do karmienia na zimę.
Już do brania miód. Tak jest.
To jest
Daj sobie założę te.
też tak.
Dzień dobry. Ciężko tak się przywitać w tym stroju.
Dobrze. Pójdziemy do tych na dół, do tych uli, o których coś powiem.
Na dole. Dobrze.
Kupowaliśmy miód do leczenia. Żona miała kolegów, nauczycieli, a nauczyciele na wsiach wszyscy prawie mieli pasieki.
No i skoro jest miód potrzebny, to tym bardziej człowiek dążył do tego, żeby mieć swój miód. No warunki były takie, że mieliśmy babcię na wsi, skąd ona pochodziła. Tam nam udzieliła skrawek ziemi pod lasem. No i tam żeśmy założyli pasiekę. To jest ul wielkopolski. Z mojej konstrukcji ul zrobiony w ten sposób, że długa ramka, która miała czterdzieści dwa centymetry, podzieliliśmy ją na trzydzieści, to jest kwadrat, to jest ramka gniazdowa i uzyskaliśmy nadstawkę dwunastocentymetrową. Pierwszy ul to był kupiony od dyrektora szkoły. Zaczęliśmy pracować obydwoje z żoną w okresie wakacji. Wszystko wolny czas, jaki był, tośmy spędzali w pasiece. No i człowiek się jakoś dobrze poczuł w tej dziedzinie i uważam, że każdemu bym polecał, że jeśli ma spędzać czas, jakoś szukać uspokojenia i, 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 i to tylko pszczoła może.
Hmm.
To znaczy nie tylko pszczoła, bo inne dziedziny też są. Pszczoła wyjątkowo dlatego, że patrzysz na nią, jak ona pracuje, widzisz, jak się śpieszy, widzisz, co przynosi do ula, że przynosi kolor czerwony, niebieski, jaki tylko kwiatek rośnie na polu, to taki na nóżkach pszczoły się znajduje. No i to człowieka uspokaja.
Obecnie mam trzydzieści uli z pszczołami i taką ilość zazimujemy. Już pszczoły, które pracowały przez okres lata, już wyginęły. Może nie całkowicie jeszcze, ale po trochu giną i te, ta pszczoła, która wylęgnie się teraz, w miesiącu sierpniu, która się wylęgła, i we wrześniu, to one będą zimować i przezimują najlepiej, bo stare pszczoły już nie przezimują. Zaczynamy. Oto
Daj trochę nóż. Czekaj, ja to zdejmę całe.
no, pomału, bez lęku, po cichutku.
Panie Bronisławie, bez rękawiczek pan to robi wszystko?
Proszę?
Bez rękawiczek?
Bez.
Nie.
Może nie tak.
No.
A tak. I to zostawić, żeby nam od razu nie leciały wszystkie
Nie wychodziły wszystkie. Tak jest.
Nie ma ich tu.
i żadnego.
Poszły w świat.
Znaczy myśmy tutaj brali miód, także tutaj może być nie za dużo, ale,
Ale może być.
ale może być. Nie,
Pusto.
zobaczymy dalej. No tu były zbierane i one...
O, to był sezonowy miód wybrany.
Jest.
O, już tutaj jest trochę miodu.
To już jest. To już jest zasklepiony miód, dojrzały.
Widać, jak jest część zabudowana. Mhm.
Należy go wybrać. Drugą znowu.
Już weźmiemy. No i to jest miód jeszcze nie zamknięty, a tu z tej strony jest część zasklepiona.
Już poszyty.
Czyli to już jest taki miód, który można wziąć.
Można.
Dobra.
Pszczoły spokojne, nadzwyczaj
Taczkę.
Chyba starczy.
spokojne, nikogo nie żądlą. Ale myśmy też tutaj przyszli bardzo spokojnie, bez krzyku.
No jak, jak jest, jak jest pożywienie, to one
Pszczoły nie lubią hałasu.
Nie lubię ruchów jakichś takich gwałtownych.
I gwałtownie.
Dawniej nie było takich warsztatów, które produkowały ramki gotowe. Trzeba było samemu sobie jakoś tam gromadzić to, to. Ja tutaj nawet <clears throat> to kupiłem taką maszynę Do cięcia drzewa i tych dwóch takich pracowników, które cięli te listewki i zbijali te rameczki. A obecnie przeróżne rzeczy, jakie tylko są potrzebne w pszczelarstwie. Nowoczesne, nowoczesne ule. No, wszystko jest o sto procent, o sto procent łatwiej pracować dzisiaj w pszczelarstwie. Jedna rzecz, która utrudnia, no to choroba, waroza. No z nią trzeba walczyć. No walka nie jest łatwa. Walka nie jest łatwa. No. Jeśli się uderzy w ramkę, a miód, a miód nie spada, nie wychodzi, czyli że jest to miód dojrzały o tej porze, możemy go wybierać z powodzeniem.
A nie leci?
Nie zepsuje się, a będzie smakował.
Zobaczymy, co my tu mamy.
A to jest ul Dadanta, dziesięcioramkowy. A na jakąś okoliczność prosi imieniny czy jako prezent.
Jako prezent, tak, jako prezent.
Więc zobaczymy, jak ten prezent się tutaj zachowuje.
Czy był szczerze dany?
Ślubny to jest.
Są zaczerwione.
Mhm.
Tutaj widać.
A tutaj to już jest miód.
Miód, miód. O, z tej strony zobacz. Ile już.
O, piękny czerep.
Pięknie.
Piękny.
I wielu ludziom dzisiaj radzę, że jeśli chcesz spokojnie żyć, a może i dłużej trochę, no bo ja w tej chwili mam osiemdziesiąt siedem lat, skończyłem. No i jeszcze tak jak widzicie, no jeszcze chodzę, robię jeszcze coś.
Dobrze się czujesz?
No.
Mm.
Karolku, dziękuję Ci bardzo.
Tak, dziękuję.